Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na premierę zdrapki Morze Pieniędzy. Nie wiem, czy taka zdrapka już była, czy nie. Zdrapki zakupił mi mąż i mam tutaj numerek dziewiąty, czwarty i dziesiąty. Zobaczymy. Jeszcze nie oglądałam żadnej premiery, bo dopiero co wróciłam z pracy. I tak, tutaj trzeba, wydaje mi się, że nie było takiej zdrapki, bo jeszcze kotwicy nie szukaliśmy. Skrzynia, jak znajdziemy, to wygrywamy kwotę, jak kotwicy wygrywamy dwukrotnie przypisaną kwotę. No i dobrze, no i zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Mam trzy sztuki, inwestycja trzydzieści złotych, także patrzymy, czy będzie jakaś wygrana. Tutaj może Was przybliżę troszkę chociażby. I zaczynamy sobie drapać. Tak, szukamy dwadzieścia jeden, no cyferki takie sobie, nie za, nie za duże, więc będę mówić. dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt siedem i czterdzieści osiem. Y, można tutaj wygrać y, pięćset tysięcy, najmniejsza dziesięć, no i tak to wygląda. Dobrze, szukamy, żeby tak wiecie, dobrze drapnąć. pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, czterdzieści trzy, trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć, trzydzieści jeden, trzydzieści sześć, czterdzieści dwa, dwanaście, czterdzieści dziewięć, oboczek, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia pięć, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści cztery i pięćdziesiąt osiem oboczek. Tutaj widzę jakaś literka X, ale niestety pierwsza zdrapeczka z numerem cztery jest pusta. Bierzemy zdrapeczkę z numerem dziewięć. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Różnie to bywa. pięćdziesiąt osiem, trzynaście, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści siedem i dwadzieścia sześć. siedemnaście, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści jeden, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści dziewięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem oboczek, trzydzieści dziewięć, dziewiętnaście, czternaście, oboczek, coś, coś mi się nie podoba ta zdrapka, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, czterdzieści trzy i ostatnia szansa tutaj piętnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt cztery oboczek i trzydzieści cztery. Także kolejna zdrapka, kochani, pusta. Ostatnia szansa, numer dziesięć. Zobaczymy, czy będzie coś, czy nie.
I tak, dwanaście, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, czterdzieści pięć i dwadzieścia osiem. pięćdziesiąt dziewięć, a nie żadnego symbolu, ale ani nic, w ogóle nic nie ma. dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści sześć, dwadzieścia siedem, same oboki, pięćdziesiąt jeden, siedemnaście, szesnaście, trzydzieści cztery, trzynaście obok, czterdzieści jeden, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt dwa i mamy skrzynię. Skrzynię mamy, to dobrze, i wygrywamy przypisaną do tego kwotę. I na sam koniec mamy dwadzieścia pięć oboczek. No ale chociaż jedna nam tutaj <laughs> zdrapka wygrała, także zobaczymy, czy jest tutaj więcej niż dziesięć złotych, ale jak nie, no to chociaż tyle. O, mamy dwadzieścia złotych, także no nie jest tak źle. Kontrolne szukamy. T, T, gdzieś tam musi być kolejne T, ale jest. No dobra, to cieszymy się. Yy, nie jest tak źle, z dwudziestu, z trzydziestu złotych zwróciło się nam dwadzieścia, no zawsze coś. Yy, dziękuję Wam za oglądanie. Tak wiecie, ponarzekałam troszkę, no i na koniec coś tam się trafiło, no ale wolałabym, żeby było więcej, prawda? Dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie. Buziaczki, pozdrawiam. Do następnego. Pa, pa.